Zostaw te dalmatyńczyki, kobiety. Ale słuchajcie, trochę się czuję zakręcony ostatnio, tak jakbym chodził tyłem, bo byłem u mojej babci. I zawsze jak jestem u mojej babci, to idę się spotkać z lokalnymi zawodnikami, żeby się sprawdzić. I ja zawsze odpadam. Bo wam powiem, że na wsiach oni leją tę wódę, w ogóle się nie szczypią i oni jeszcze słabo liczą. Słuchajcie, pijemy wódę, ja ich proszę, żeby nalali mi pół kieliszka, oni leją mi 3/4. Proszę o 3/4, to leją mi całego. Mówię wam, tam trzeba było zajebiście ogarniać ułamki, żeby się nie najebać. I w końcu już taki zalany mówię, ty, a nalej mi tak 1/4. I gościu do mnie, czyli pół. A mówię, no może być pół. I ten chuj nalał mi całego. Mówi, sorry, nalałem ci 3/4. Ja mówię, ale ja lubię jeździć do mojej babci. Teraz na święta do niej pojadę. Ja w ogóle się wychowywałem u mojej babci. Pamiętam święta na wsi. Ja pamiętam, jak marzyłem, żeby dostać deskorolkę, żeby robić te triki. Ale to było na wsi. I tam się myśli praktycznie. I nie dostałem deskorolki. Wiecie, co dostałem? Świnię. Prawdziwą świnię. Wiecie, jak ciężko świniom zrobić kickflipa? Kumpel mi punkty na kalkulatorze naliczał. Tam ja tam... O, zjazd na polędwicę, 200 punktów. Ale spokojnie, jeśli tu są obrońcy zwierząt, jak coś, świnia miała kask, więc luz. Ale a propos świąt, przypomina mi się, jak w zeszłym roku moja babcia do mnie podeszła i tak mówi: Błażej, bo ja lubię te piosenki świąteczne, to kup płytę tego, Jordan Michael. Ja mówię, babcia, George Michael czy Michael Jordan? Ona, Jordan Michael. Ja mówię, dobra, dobra. Poszedłem do Empiku, kupiłem kompilację najlepszych wsadów Chicago Bulls 98. Włączam na DVD, babcia widzi tych czarnoskórych koszykarzy i mówi, Jezu, same diabły. I Jordan robił ten swój charakterystyczny wsad z językiem, tak. I ona, ale ten jeden ładnie język do opłatka wystawia. To mi się... No, czas świąt w ogóle. Fajnie, że troszeczkę jest takiego czasu dla siebie, tylko ja się boję, bo ja go będę spędzał ze swoją dziewczyną i my tak nie mamy za dużo wspólnych zainteresowań. Ja pamiętam, jak kiedyś mieliśmy wolne, jakiś czas temu i ja stwierdziłem, że będziemy razem grać w grę. No i właśnie tak ją przekonałem, że kochanie, będziemy grać w Tomb Raidera. I to była najgorsza decyzja, jaką mogłem podjąć, nie? Naprawdę. Bo ja musiałem ją tak przekonać do tej gry. Mówię, kochanie, Tomb Raider to jest gra o takiej dziewczynie jak ty, takiej niezależnej. I ona tak, Mówię o takiej, która lubi przygody, jak ty. I ona, aha, aha, aha. O takiej, która ma dużo czasu, jest bezrobotna.
I słuchajcie, to była najgorsza decyzja, bo moja dziewczyna myślała, że jak trzymasz tego pada, to najlepiej ci idzie, jak grasz, jak szybko kręcisz tymi gałkami. I to był koszmar. Ja pierwszy raz współczułem wirtualnej postaci. Co ta biedna Lara Croft robiła na ekranie, to było straszne. Pierwsza misja to był samouczek. Trzeba było przeskoczyć skarpę. Prosta misja. A patrzę, tak kręci tymi gałami. Ja mówię, nie wierzę, co tu się dzieje. Lara Croft na ekranie robi. Ja mówię, skacz, dziewczyno! I ona wpadła w tę przepaść. I do mnie mówi, Jezu, jaka głupia gra. Mówię, to nie gra jest głupia. Ona, wiem, ty jesteś taki głupi, że włączyłeś mi taką głupią grę. Mówię, jestem głupi, bo z tobą jestem. No, ale to dobra dziewczyna, tylko ona potrafi mnie rozwalić jednym tekstem. Ostatnio mówi, słuchaj, mój dziadek jest chory. A mówię, co mu jest? Ma Alzheimera. Ja mówię, to co on zapomina, że ma AIDS? Tak na stare lata by sobie zarzucił Viagrę. I tak z babcią tak, ty Zenobia, muszę ci coś powiedzieć. Co? Nie pamiętam. To jest poważna choroba. No, ja z tą dziewczyną staramy się o kredyt. Ej, słuchajcie, w ogóle byłem niedawno w banku, chciałem dostać kredyt i w ogóle jak się jest stand-uperem, to się ma jakieś umowy o dzieło, tak dalej. Ja przyszedłem do banku i on mówi, czy mam umowę o pracę? Ja mówię, no nie, nie mam pracy, robię stand-up. On, że nie ma czegoś takiego. I ja mówię, że żarty opowiadam, to on mówi, że może kredyt na oświadczenie. Ja musiałem oświadczyć, że jestem śmieszny. On mówi, czy ma pan zdolność? Ja mówię, mam, opowiadam kawały. To on mówi, no to pan opowie. Ja opowiedziałem dwa. On mówi, no nie ma pan zdolności. No ale spotkanie było bardzo sympatyczne, to był bardzo miły pan. Był bardzo miły pan i ja go zapamiętałem, bo on miał tak z wyglądu, przypominał jaszczurkę. Czasem tak jest, nie? Że ktoś ma taką zwierzęcą aparycję. Że tak idziesz ulicą i masz taki bubr. No tak jest. Ze mnie też się śmieją, że wyglądam jak chomik ze złego, z jakiegoś patologicznego domu. Ale mówię, on wyglądał jak jaszczurka. Nie to, że jakoś dziwnie łypał okiem na muchę, nie?
Wiecie, tylko tak wyglądał. I miłe było spotkanie, pożegnaliśmy się. Ja wyszedłem i ja miałem starą biznesową Nokię. I chciałem go zapisać Bankier Jaszczur. I oczywiście zamiast go tak zapisać, to ja mu wysłałem SMS-a o tej treści. Czajcie, jest miłe spotkanie, takie do widzenia, no będzie pan miał zdolność, to pan wróci. Dobra, dobra. Wychodzę i on dostaje SMS-a. Pip, pip, bankier Jaszczur. Wiecie, co mi odpisał? Lamus bez zdolności. No takie. A w ogóle jak wyszedłem od niego, szedłem w Bydgoszczy, był ktoś z was w Bydgoszczy może? Nie. <laughs> Przejazdem. I szedłem jedną z głównych ulic w Bydgoszczy, ulica Gdańska. I tam na ulicy Gdańskiej są butiki z pięknymi rzeczami, z biżuterią i też są ludzie, którzy chętnie te biżuterię nie tyle co kupią, co zapierdolą po prostu. I idę i stoi taki jegomość, cały w ortalionie, taki delfin po prostu błękitny w ortalionie i stoi tak. I się patrzy na mnie, ja już czuję po prostu więź z nim, że coś się stanie. I on stoi tak cały czas. Jakby jakąś kulę ognia szykował. I to jest jak postać w grze GTA, że dopóki do niego nie podejdziesz, to nie rozpocznie się misja, nie? I ja idę i on do mnie tak: mordo, a za kim jesteś? I tu tylko napomknę, że my w Bydgoszczy mamy dwa lokalne kluby. Zawisza Bydgoszcz, piłka nożna, i Polonia Bydgoszcz, żużel. I oni się nienawidzą. Ja nie wiem, tam piłkarze nie lubią motorów, nie wiem, tam kopią w nie, ci żużlowcy tam bokiem, nie mam pojęcia, jakoś się drażnią. I słuchajcie, ten gościu do mnie, mordo. Za kim jesteś, Zawisza czy Polonia? Ja mówię, Zawisza. On, kto? Polonia. I mi lepę strzelił. Zdecyduj się. Idę nazajutrz i ten sam gość stoi w tym samym miejscu. I znowu. Już mnie widzi i tylko tak mordo. A dzisiaj za kim jesteś? Ja się wycwaniłem i podałem mu nazwę innego klubu. Mówię, Astoria Bydgoszcz. Gościu się zaciął. Ty, a co to jest ta Astoria Bydgoszcz? Ja mówię, bo wiesz, masz też inne drużyny w Bydgoszczy. Astoria Bydgoszcz, Delekta Bydgoszcz. I on, ta? To Astoria czy Delekta? Ha!